Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen, rajskie życie w Kurniku, życie na filipińskiej prowincji. Zapraszam na kolejny odcinek. Dzień dobry panu, witamy serdecznie. Oli, witamy pana. Tak, dzień dobry. No. No. Sąsiad przed chwilą przyszedł. Półtora metra od dziecka stanął i drze się. Danika, Danika. Dziecko śpi. Jezu, ci Filipińczycy oni tak mają, nie? Obudził Olivera. Półtora metra od niego. A Danika trzy metry. A on się drze. Przyszedł i mówi, że mam samochód przeparkować, bo nie wiem, drogę robią, asfalt kładą i mój samochód im przeszkadza. Mhm, coś się zaczyna dziać. Zobaczymy, jak oni to robią. No tak to wygląda. Tu będą posty, nie? Czy te słupki do góry. No tego cementu to tam dali może pod spód, no z, nie wiem, pięć centymetrów? Nawet nie chyba. No i co? Nic się nie dzieje. Cisza. A on mówi, przestaw samochód, bo asfalt będą kłaść. Tam dalej się zbliżają, no z dwieście metrów. Sąsiad w kulki sobie poleciał, bo się okazało, że asfalt kładą po drugiej stronie ulicy, nie? Nie po tej, co samochód mam zaparkowany. No, dziecko mi obudził, zamieszania narobił i... Cześć, Bąbelek! Oliver! Cześć, Vanessa!
How are you, baby? Good. I have something for you both. Ah, Daddy have surprise. Niespodziankę. Ho, ho, ho. Karmelowy popcorn. Ho, ho, ho.
Mm-hmm.
For both of you, okay?
Thank you, Daddy. Thank you. Mm.
And for mommy also, because I know she likes. Mm.
Here.
No.
Hey. Imo halong.
Maybe you can open and put on the place for them, Danica.
Hello, balong-long ang amo dong balong ang amo dong balong.
Moje kruszynki kochane. O Jezu, kochany. Ale się narobiło. Fiu, fiu, fiu. <laughs> O, słuchajcie, idziemy do szkoły. Familia. <laughs> Ja pospawałem dzisiaj trochę. Pręty na dole pospawałem. Muszę kupić dwa pręty ekstra. Myślałem, że jeden mi wystarczy, a tak rzadziej je poukładałem. No, że jak mi coś spadnie, żeby tam nie leciało to gdzieś na dół, tylko ewentualnie zatrzymało się na tej kratce. Taką kratkę robię. No. Familia gotowa. Wiatraki mi wieją prosto w kamerę, także jak jest hałas, to przepraszam. Oliver zostaje. My lecimy. No, żeśmy zrobili maskę, dziu dziury na oczy. I tata straszył, no ale Oli porwał. Danika mi mówi, że wypadek był na morzu, że dwa chińskie statki się zderzyły. Ja mówię, pewnie Filipińczycy sobie w kulki polecieli z nimi. Pewnie czekali do ostatniej chwili, bo Chińczycy chcieli staranować, nie? Czekali do ostatniej chwili, aż w końcu na sam koniec ogień i poszedł, a oni się zderzyli. I przypomniałem sobie, że Małgosia mi wysłała link do tego, co się wydarzyło. Otwieram teraz, patrzę, a tam jest film pokazany. Dokładnie to, co powiedziałem. <laughs> Filipi... Chińczyki się sami pozabijają, a Filipińczycy sobie po prostu co? Jaja robią chyba z nich, no. Czekali do ostatniej chwili i ogień. No. Tam, słuchajcie, na tym filipińskim morzu to cały czas są. To już od dziesiątek lat, nie? Jest, Chińczyki walczą z tymi Filipińczykami nawzajem.
Ostatnio to trochę eskaluje, bo zaczynają tą wodą lać, próbują się taranować, no zaraz zaczną strzelać do siebie. Lada moment. Chińczyki po prostu rozpychają się łokciami wszędzie, nie? Ktoś mnie się zapytał kiedyś, czy ja do Chin to bym pojechał zobaczyć. Mówię, chyba z czołgiem. <laughs> Chociaż mam kolegę Chińczyka, Martina. Fajny chłopak. Bardzo, Jezu, przesympatyczny człowiek, no. Ale z Chińczykami generalnie mam złe doświadczenia z guest house'u, nie? Nie szanowali moich pracowników. Dzieci potrafiły kupę na środku zrobić guest house'u, a oni no sprzątaj, sprzątaj do moich <laughs> pracowników. Ja mówię, e, że nie ma palenia w guest house, że jak chcą sobie zapalić, to żeby wyszli przed, tam palarnia zrobiona. Przychodzę do guest house'u, oni wszyscy siedzą, impreza, piją alkohol i palą papierosy. Ja mówię, nie no, teraz to wylatujecie. I ich wygoniłem. Chińczyków dwa albo trzy razy wywaliłem z domu, nie? My tu zapłaciliśmy, ja mówię, trzymaj te swoje pieniądze, idź mi stąd, nie? <laughs> O Jezu. Z Chińczykami to po prostu przeboje. No bardzo źle zachowywali się w stosunku do moich pracowników, a ja nie pozwoliłem na to i ich po prostu goniłem, nie? Yy, A jeszcze jedną rzecz mi Danika przed chwilą pokazała. Dziecko znowu wyrzucone gdzieś tu w okolicy do wody. Bardzo często, praktycznie notorycznie, młode dziewczyny rodzą dzieci i wyrzucają do kanałów różnych, zostawiają w dżungli, w lesie, w krzakach. I po Facebooku chodzą te zdjęcia, jak dziecko pływa w wodzie czy coś. Ja po prostu na coś takiego nie mogę patrzeć, nie? Mnie to od razu, ciśnienie to mam takie razy dwa, słuchajcie, a i tak mam już wysokie, nie? Po prostu tragedia. Jak ja bym zobaczył takie coś na własne oczy, jak taka dziewczyna rzuca tam i chyba sam łeb ukręcił, bo ja bo po prostu to jest tragedia, nie? Co te młode, głupie matki robią. Sobie czegoś takiego w ogóle nie mogę wyobrazić. Co trzeba mieć w głowie. No ja wiem, że są jakieś tam choroby takie po porodach, nie? Że kobieta ma jakieś tam szoki, czasami może jakąś głupoty robić, no ale, ale to, co wszyscy mają, bo to bardzo dużo Filipinek tak postępuje, nie? Młodych po prostu dziewczyn. Nie wiem, nie, ja nie potrafię wytłumaczyć tego zachowania. Nie wiem, Danika mówi, że może nie miała jakichś perspektyw, może chłopak zostawił, może się bała przed rodzicami, może dla mnie to nie ma tłumaczenia. Nie ma tłumaczenia. Takiemu młodemu dziecku odebrać życie. My nie jesteśmy osobami tymi, które powinny decydować, kto może żyć, a kto nie. Nie mamy takiego prawa.
Tragedia. Ale ja bym zadecydował, jakbym zobaczył takie coś na własne oczy. Uff. No. A my czekamy z Daniką na księżniczkę. Mam nadzieję, że jeszcze te pręty uda mi się kupić. I będziemy wracali. Nie mogłem się zatrzymać, jak jechaliśmy w tą stronę, bo no to ten asfalt kładli i tam się trochę zakorkowało, nie? Nie miałem jak stanąć. Ach, w ogóle mój kolega, słuchajcie, przyjeżdża za miesiąc. Andrzej. Dobry kolega z Anglii. Z Korby. Pozdrawiam Andrzej, Zenia, pozdrawiam was. I do zobaczenia wkrótce. No, powiem wam, że uśmiech mi się od razu na twarzy. Bo jeżdżą po tej Azji, to jest do Tajlandii, tu, tam, wszystko dookoła jeżdżą, tylko nie na Filipiny, nie? Chyba sobie te Filipiny na koniec zostawili. No, tak to będziemy mieli okazję się spotkać. Fajnie. Znowu tańce. Dance, Danika. Come on.
Ani, dance.
Oj, coś słabo wam idzie to tańczenie. No, tańcz, tańcz. Patrzcie, mamy następnego muzykanta. I pan Szpakowski gra na pianinie. No gramy. Ty będziesz ta, tatusia. Pięknie, ale fortepianem to ty nie rzucaj. <laughs> Kochany, na tym się gra nie rzuca.